Sposób przeżywania czyśćca jest dla każdej duszy inny, bo Bóg oczyszcza człowieka dokładnie tam, gdzie jego serce najbardziej tego potrzebuje. Każda dusza doświadcza więc innego rodzaju duchowego ognia, jedni cierpią z powodu dumy, inni z nieuporządkowanych przywiązań, jeszcze inni z braku miłości. Intensywność tego oczyszczenia również jest indywidualna i zależy od głębokości ran grzechu oraz od tego, w jakim stopniu człowiek pozwolił Bogu działać w swoim życiu. Także czas przebywania w czyśćcu jest różny. Niektóre dusze potrzebują jedynie krótkiego oczyszczenia, inne dłuższego, zgodnie z mądrością i miłosierdziem Boga. Sam sposób oczyszczenia odpowiada natomiast osobowości duszy. Bóg zna jej historię, słabości i wrażliwość, dlatego prowadzi ją drogą najdelikatniejszą, a jednocześnie najskuteczniejszą.